Hej, cześć, witajcie w piątym odcinku Rimworlda średniowiecznego. Wydaje mi się, że odkryłem nowy sposób na pozyskanie Research Bencha. Nie jestem pewien, ale tutaj w Complex Furniture jak wpisuje się Research, to się coś pojawia. Tylko że nie jestem pewien, czy to będzie naprawdę coś fajnego. Może to jest jakiś komponent do researchu, który tylko to boostuje. Miejmy nadzieję, że nie, no ale zobaczymy. Heavy Tribal Padding, ok. Też hemp został wreszcie zebrany z pola, możemy zacząć robić z niego tkaninę. No trochę jej już jest, stówka. To wcale nie zajmuje aż tak długo, chociaż no nie jest też natychmiastowe. Może mamy coś lepszego? Chyba nie. Póki co mamy cleaning bench. Nie wiem w sumie do czego. Collecting spot do zbierania kamieni jest. Apiary istnieje. Ale tak, najpierw opracujmy to, co tutaj mamy. Niestety to trzeba robić tymi research spotami jeszcze gorszymi niż tymi, co jest irytujące, ale co tam? O, szczuras. No w ogóle tutaj ten szrat łazi. Dobra, dwie postacie będą potrzebne. Akurat dwóch łuczników to idealnie na szczura. Dobrze. Darmowe mięso w sumie. Kurde, zaśmiecony całkowicie magazyn. Może przydałoby się go powiększyć. Albo zrobić dodatkowe magazyny na inne śmieci. To drewno na przykład by było fajnie gdzie indziej tutaj zapakować. O, tu jest na przykład trochę miejsca. Oho, mamy tutaj możliwość tworzenia narzędzi. W sumie przydałoby się zobaczyć, które co dają. Construction speed to jest spoko. Ale najfajniejsze byłoby, o, coś do gotowania. To jest do butcherowania w sumie to nie aż takie ważne. No pewnie scythe będzie do plant work speeda, więc to by było spoko zrobić tak ze 3. Co dają łopaty, to mnie ciekawi. Construction i plant work speed. Interesujące. Jest Stone Cutter's Axe. Wooden Mallet. Co daje młot drewniany? Construction speed, ok. Nie ma nic do gotowania? RIP. Ale to jest cooking stool, który możemy postawić tutaj obok. No to zajmuje długo. W sumie zbieranie roślin zajmuje długo, więc te kosy się idealnie przydadzą. No i przede wszystkim najdłużej to zajmuje researchowanie, to najbardziej boli. Ale długo nie zajmuje produkcja tego. Fajnie. Dobra, kto pracuje przy roślinach? Vandam. A poza tym to Junia i Lodomir, okej. O! Vandam i Mazan się ożenili. Haha! XD. O nie! Poborca trybutu ponownie przybył. Śmierdzący. Nic nie oddajemy. Nic nie dostanie. No właśnie, nie patrzyłem na statystyki kosy, bo wojenne. A 6-14 nie są jakieś super dobre. Ale może to i lepiej, bo byśmy zrobili zaraz całą armię kosynierów.
O, slaversi. No wybraliście sobie najgorszy możliwy moment, kiedy imperialni są w naszej bazie i kiedy jeszcze ich nie zaatakowaliśmy. Więc jeszcze mi nie będą przeszkadzać, tylko wam. Psiury już też lecą, dobra. Zbierzmy wszystkich. Widzę, że nie wszyscy zdążą ominąć imperialnych. Wręcz oni się wszyscy na nich rzucili, co za głupki. Nie macie żadnej zbroi. Wy nic im nie robicie. Dosłownie. Nie obrywa wcale, ma za dobrą zbroję. Dobra, psiury można dobić, może się je zje. O, upadli, dobrze. Nic na sobie nie miała ta postać, tak, żyje w zimnych lasach, gdzie temperatura potrafi na minus spadać dosyć sporo podczas zimy, na minus 20 na przykład czasami było. I co? I bez ubrań se łazi. Po co, bo lato? 5,40, do dupy ta broń, to też. Dobra, a ty? Co masz na sobie? A, śmieci same. Nawet nie chcę tego z nich stripować, to jest tak bardzo nic nie warte. Tylko dwa psy, no to nie było nawet za dużo jedzenia z nich. Szkoda. Trzeba poszukać czegoś innego do upolowania. Na przykład zająca. No złoto tu jest w ogóle. Tak, to jest złoto. Bo to, co tutaj jest, na przykład wyglądało podobnie, a w sumie nawet nie tak podobnie z bliska. Jest pomarańczowe, to cytryn. Kilmu nam hemp wpierdziela. Nie no, jak nic, trzeba zmienić mu strefę. On jest w strefie drugiej, tak? Dobra. Tutaj nie łazisz. Po ziemniorach też nie. Po kukurydzy też nie. Tu masz więcej terenu, łaź sobie tędy albo po drugiej stronie rzeki. Byś tylko też do domów nie właził i nie śmiecił. O, do monumentu sobie możesz wejść, tam jest przecież tak ciekawie. Hunter Lux Weapons, Boldar, Lodomir i Jezwikowicz. Im wszystkim trzeba polowanie wyłączyć. Dobra, bo nie mają broni zasięgowych. Tak naprawdę nie są nawet w tym jakoś specjalnie dobrzy, więc nie byliby, pomimo że gra udaje, że ma niby dużo skilla, że Boldar byłby dobrym polującym, ale on tak naprawdę strzelania... A nie, cześć, strzelania ma 7. Okej, dobra, on byłby dobrym hunterem. Tylko że ma melee i jeszcze więcej. Właśnie, czy ja mógłbym jakieś tarcze zacząć robić? A na kowadle w sumie, czekaj, bo... A na kowadle mogę robić tarcze. Mam heater shield, inny heater shield. Albo heater shield taki specjalny. Jakiejś dynastii. Tylko że do niego potrzeba ametystów. No jeszcze jest round shield. Zobaczmy, z czego to się robi ten heater shield, który ma 75. 20 skóry, 80 stali. Czekaj, kurwa stali? Tak, stali, ja nie zrobię tego bez stali. A stali nie zrobię obecnie. Oj kurde, beznadzieja. Czyli to będzie moja docelowa ostatnia tarcza, żeby ją zacząć robić. A druga najlepsza to nie była przypadkiem ta... Bo te okrągłe tarcze były trochę do dupy, prawda? A no nie jest tragiczna. Heater Shield ma 40-20, Kite Shield ma 40-20 tak samo.
Tam było melee dodge chance minus 5 i to tak samo. Ej, to jest to samo dosłownie. Więc róbmy hitery, bo są ładniejsze. No, na razie Duantil 1. Będziemy je robić z żelaza, bo stali nie mamy w ogóle praktycznie. A może z kości, tak. Nie wiem, po co mi te kości, zastanawiam się. Może broń z nich zrobić jakąś, może nie jest taka zła. Ech, zobaczmy, sharp damage 80% ma. A armor 50, 50, 90. Natomiast porównajmy to do żelaza. Sharp damage 90 to jest już lepiej. I pancerz 85, 40, 50, czyli generalnie żelazo jest dużo lepsze. Kości się mogą do łuków przydać. W sumie, jak tak teraz pomyślę, bo chyba bylibyśmy w stanie zrobić... A nie, łuków nie wybiera się, z czego się robi, to jest trochę chujowe. Dlaczego nie mogę zrobić łuku kościanego jak w jakimś gotiku? No dobra, tarcza zrobiona, kurwa słaba. Kto ją zrobił? Jest napisane? Kto ją wytworzył? Nie, ale wiem, że dużo żelaza poszło na to badziewie. No ile mamy kraftujących? No 4, tylko że niektórzy skilla mają właśnie 6 i 7. Co nie jest w sumie aż tak mało, więc nie za bardzo rozumiem, dlaczego miałoby pójść aż tak tragicznie. W ogóle naszym głównym crafterem, najlepszym skillem jest w sumie Wanda. Cengituj nie ma za dużo innych rzeczy do roboty. Więc Cengituj powinien zostać naszym głównym crafterem. Mamy taką rolę nawet. O, Manhunter Pack. Pantery 4. Ha, 4 pantery, super no. Przygotujmy się na nie, wyjdźmy tutaj przed bazę może. O, zaczęło padać, żebyśmy jeszcze bardziej nic nie trafili. Moje ulubione. Jeszcze Boulder jest daleko. Kurwa bomba. Chodźmy tutaj. Ale Kilmu już idzie do Bouldera. Kilmu jest raczej silniejsze niż ze 2-3 pantery. Właśnie, role, role, role. Mamy tutaj... A nie, co to jest? Aha, to nie jest role, to jest role change. Mamy tego Guildmastera, no właśnie, którego powinniśmy nadać komuś. I właśnie Cengituj wydaje mi się pod to idealny. Dobra, Lodomir na pierwszy ogień, Boldar, Vandam i Jezwikowicz i Dziunia też obok. O, szybko, szybko, szybko. Animal Attack. Kilmu. Dawaj. Podejdźcie tutaj. Jezwikowicz, Dziunia. O cholera, Lodomirze, ale oberwał. Ja pierdzielę. Holy shit. No nic. Ale udało się w sumie pokonać. Bez jakichś większych strat tak naprawdę. Permanentnie nic mu raczej nie będzie. Dobra, tylko te rzeczy stąd zabierzcie jak najszybciej.
No, dobijmy też. Boldarze, jesteś w stanie dobić pantery? Jasne. Ale natychmiast. Będziemy z nich pemikan robili na zimę. O, kamień się nawet przesunął. Śmiesznie. Jest Wikowicz też nieco krwawi. I Boldar. No ale najgorzej jest z Lodomirem. Gdzie jest medyk? Ciamajdo. Zajmij się leczeniem. Mamy 34 Herbal Medicine jeszcze. Myślałem, że się zacznie kończyć, ale widzę, że nie ma z tym jeszcze problemów, ale możemy zaznaczyć sobie tutaj pobliskie heal rooty i wszystkie, które są gotowe zebrać. Jak tam jest Wikowicz? Leży i czeka na leczenie. On się szybko nie wykrwawi. Boldar to już w ogóle. I Lodomir został wyleczony. Teraz tylko, żeby infekcji nie dostał i byłoby super. A już wiem, czemu tutaj było tyle miejsca. Ale dalej jest miejsce na trupy. Nie ma problemu. Dobra, wszyscy wyleczeni, super. Przydałyby się jakieś zbroje naprawdę i te tarcze chociażby. W melee niestety byle co jest w stanie nam potężnie przydrzebać kilkoma ciosami. No i niestety dostał infekcję Lodomir. Ale powinien... O kurde, drugą infekcję. Co za dziadostwo, no na serio. O, tym razem 70%. Powinien to przeżyć bez problemu. To w nodze na pewno. W ręce raczej też. Jeżeli będziemy go dobrze leczyli. Ale Vandam chyba ma wystarczający skill 7. O, dokładnie, jest żółta ikonka przy nim, to znaczy, że będzie żył. Dobra, następna tarcza. Powiedz mi, że... O, dobra, bardzo fajnie. I Dziunia już wyekwipowała. Ale mamy też dwie tarcze, które są kurde słabe, więc bardzo dużo żelaza na to idzie. No nie. Potrzebujemy wydobyć więcej żelaza. Gdziekolwiek jakieś żelazo tutaj może? Nie, to jest sól. Oj, chyba się nie obędzie na tym modpaku bez jakichś takich rzeczy jak quarry czy coś takiego, bo widzę, że tego żelaza to idzie bardzo dużo. A rud na tej mapie jakoś super dużo nie ma. Co to jest? Wielki dzik. No fajnie, że jest złoto. Tutaj mamy znowu sól. Tym bardziej, że jest więcej różnych rud i przez to trochę tego żelaza jest mniej. O, jest srebro na przykład, które możemy wykopać też, żeby mieć więcej do handlu. Raczej bardzo dobrze będzie z Lodomirem. Dostał jeszcze lepsze tent quality na tej infekcji niż wcześniej. No, Flash Storm nie. Jedna z najgroźniejszych rzeczy. Na szczęście nie jest blisko. No i Solar Flare. Jakby to cokolwiek zmieniało w średniowieczu. Oni nawet nie wiedzą, że to się dzieje, nie zauważyliby. Z ziemi nie widać Solar Flare'ów. Zabierzcie to, zanim spłonie. Fajnie by było. O, co tym razem?
Spectacle of Hives. 4 hive'y dostaniemy. Nie! Defrost Capacity Serum, które jest zmienione na jakąś ikonkę średniowieczną. No ale skill trainery istnieją, to trochę głupie. Na pewno i tak nie będę tego robił, bo hive'y w melee to jest śmierć. Robale są ultra potężne w walce w melee. Więc jak nie będziemy mieli jakiegoś składu łuczników, to dosłownie nie ma sensu z tym walczyć. W ogóle w średniowieczu, jako że będziemy mieli pół na pół melee i strzelców, to tak naprawdę z robalami to można walczyć dopiero jak się ma zbroję i tarczę, bo wcześniej to jest dosłownie śmierć. W Luim zajmuje to researchowanie. Ale czekania będzie, kurwa bomba. Jeszcze tylko chwila i będziemy mieli kompleks furniture. A sobie przypomniałem, że trzeba nadać rolę Cęgiemu Tujowi Guildmastera. Dobrze, będziesz szefem gildii. Na razie wiochy zapyziałej, więc żadna to gildia. No niby mamy crafterów czterech, no to będzie najlepszy z czterech. To jakiś to tam prestiż niby jest, ale... Dobra, Wandamie, skoro już zaczęłaś, to dokończ tą tarczę. A teraz dodam, żeby tutaj mógł pracować tylko ten. W ogóle fajnie by było, gdyby on właśnie głównie się zajął craftowaniem. No ale ma na pierwszy priorytet, niczego innego na pierwszym nie ma, więc powinien właśnie tym się zajmować. Smeltowanie rudy chyba nie daje mu skilla, zobaczmy. A nie, daje, okej. No to może sobie smeltować rudę. Chociaż daje mu to dużo, dużo mniej niż tworzenie na przykład tarczy. No, ale będzie robił z automatu lepszą jakość, nawet jeżeli ma te dwa skille mniej niż Van Damme, więc i tak jest super. I tutaj smelt silver into coins razy 30 do forever. Dobra. Lindwurm Wondersin. Co to jest? Puszę! Obrzydliwie ogromny wąż. W tym lesie to są te same ogromne zwierzęta. Wszystko jest wielki dzik, wielkie bawoły, drzewce, teraz wielkie węże. Chyba wybrałem faktycznie najgorsze miejsce na bazę. W ogóle... A dobra, to nie jest jeszcze gotowe. Tak, dorobiliśmy dodatkowy kawałek palisady po drugiej stronie, bo tu się lasu dużo spaliło, więc fajnie można sobie zająć miejsce. Mam stone cutter table, mam żelazo, mogę go zrobić. Dobrze. I zrobi się jakąś tutaj podłogę, żeby przynajmniej w niektórych miejscach te wielkie drzewska nie odrastały, żebym nie musiał ich ciągle ciąć. I też fajnie by było coś tutaj zbudować od razu, ale nie za bardzo wiem co. Świątynię się raczej zrobi pod skałą. Tak samo za nią ktoś proponował, żeby Jezwikowicz wykopał katakumby na tę mumię i w sumie spodobał mi się ten pomysł, więc będzie to trzeba tutaj zrobić. I dlatego tu będziemy chcieli zrobić co innego. Ale no my nie potrzebujemy żadnych pokoi, tak teraz myślę. Humor nie jest żałosny. Tainted Heater Shield, no to może nie noś tego Tainted Heater Shielda, jeżeli On jest stejntowany. Nie psuj sobie niepotrzebnie humoru, tak. Wartość kolonii nie jest zbyt duża, jest to 60 tysięcy głównie w przedmiotach. A z tych przedmiotów to przede wszystkim wartość mają chyba nasze naturalne dobra, takie jak żelazo, srebro, ten pemikan. Właśnie, żarcie może dużo kosztować, bo mamy go bardzo dużo. A jak tam corn? 40%. Jak będziemy mieli corn, to będziemy mieli też płyn do garbowania skór. Czy to są slate chunki? Tak, to weźmy je do bazy. Lynx Hunting Junior, no co jest? Junior i Vandam tu są. Obie postacie nie mają łuków. Cengituju. Dawaj, strzelaj. O, na strzała padł. Ryś, bo to chyba Lynx to ryś. Dobrze. Ciamajda nawet nie była potrzebna. Piękny strzał, panie Cengituju. Zobaczmy, umiejętności czy szczęście? Wiecie co? Chyba szczęście. Chyba jednak nie był to czysty skill. Ale co tam? Właśnie, mamy technologię opracowaną. Czy teraz będziemy mieli Research Bench? O, jest! Tak! Mamy Simple Research Bench. Dobrze, w takim razie możemy tutaj pokój od researcha zrobić. I żeby uhonorować to, zrobimy to jako nasz pierwszy kamienny budynek, który będzie tutaj stał. Powiedzmy, nie wiem, 9 na... Dobrze! Log gate frame. W sumie można to dodać, żeby ładniej tu było. Dodać rustic doors. Podłogę też od razu lepszą, bo jest tutaj na przykład parkiet drewniany, który jest dosyć drogi. 400 drewna, ale w sumie na tej mapie mamy bardzo dużo drewna. Tutaj permanentnie będą się paliły pochodnie. Na przykład dwie przy wejściu od razu. I damy tutaj Simple Research Benche razy raz, dwa i trzy. I do nich ciekawe, czy jest coś. Tak, jest bookshelf i jest file cabinet. Dobra, dodamy 4 bookshelfy, 4 file kabinety. No nie będzie w środku za dużo miejsca, ale nie o to chodzi. Mamy pierwszy budynek z pełnym wypasem ze wszystkim, co byśmy tylko chcieli. To powolutku też chałupy można dziadygom przerabiać na lepsze w sumie, tak teraz myślę. Dużo hempa, bardzo dużo hempa. Idealnie. O, tutaj zapomniałem hempa chyba włączyć do produkcji, tak. To będziemy mieli też całe ubranie na drugą zimę. Od razu, pierwszy rok ledwo żeśmy przeżyli z byle czym, co tam mieliśmy. Drugi rok mamy pięknie i tkaninę, i drewno, i kamień, i research bench nareszcie, wszystko, czego chcemy tylko. Właśnie, basket, backpack. Trzeba pomyśleć nad backpackami. Zwykły backpack, a nie wiem, nie mam pojęcia, nic nie pokazuje. A basket backpack? 50 carrying capacity. Heavy backpack? Też jest z Outlandu, więc też nie pokażę.
Tak naprawdę co robi? No nie wiem, będziemy robili te basketowe. Niektóre postacie już to mają. Minus 5 stopni, lodomiar o minus 7, Dziunia ma minus 25. Tak, to tribal wear i tribal padding to jest chyba co powinniśmy ubierać w tym momencie, bo Gambeson jest fajny faktycznie do obrony. Chociaż Insulation Cold 10, a on ma zwykły tribal wear. Coś tak miałem wrażenie, że to się stanie, że wielki wąż nie usiedzi na miejscu. Dobra, Mazanie, uciekaj! Tak naprawdę nie powinniśmy do tego upośledzeństwa podchodzić, bo zapewne ma jakieś 3 miliardy HP. Więc Kilmu. Zajmij się nim. Halo, Kilmu. Dlaczego te zwierzęta są takie upośledzone? No ale... No, Kilmu też nie jest w stanie chyba stankować go w nieskończoność. To coś jest obrzydliwie silne. Mazan nie może już chodzić w sumie za bardzo, to niech spierdala, bo kajtować nie będzie w stanie w życiu. A Kilmu zaraz padnie. To coś ma dalej 75% HP. Ojeju, ale super będzie łażenie w kółko. Moje ulubione. Przynajmniej tyle dobrze, jesteśmy od tego gówna szybsi. Mazan się tam leczy, dobrze. Tam będzie biegania w kółko, moje ulubione. Tak, dajcie mi prawie niezniszczalne zwierzę, z którym muszę walczyć. Ciekawe. Głowa, ile to ma HP? 270, no tak. O, dobra, leży! Jeszcze jest szansa, że wstanie, więc... Boldarze, dobij, póki leży. Jak najszybciej. Dobrze! Nie wiem, co z tego dostaniemy. Może jakąś śmieszną, fajną skórę. Byłoby miło. No kurde, no. Mazanowi się oberwało. Przede wszystkim Kilmu został pobity strasznie. Ktoś się może zająć Kilmu? Wandam. No co śpisz, szmato? Jak śmiesz Kilmu na śmierć zostawiać? To jest jeden z najważniejszych członków naszej kolonii. Nie można tak, to by było niehumanitarne. Co będzie z węża? Będzie kanapka z węża? Czy może skóra węża? No nie wiem, na pewno jest mięso, którego jest bardzo dużo. Mamy jakiegoś innego kucharza może? Nie, mamy tylko jednego dosłownie. 15 skilla już nabiła, bo jako jedyna to robi. Czyli pewnie trochę z tego mięsa się popsuje jak zwykle, no ale co tam. Need warm clothes. Tak, mazanie, czekaj. Trzeba zmienić im ubranie. Na pewno zwykły tribal wear zostaje wywalony. I tak samo light tribal wear. A to jest padded leather vest. To trzeba wyłączyć, bo to jest po prostu gorsze. I zobaczmy, co oni jeszcze tam lubią sobie wcisnąć zamiast tego, co im dajemy. Bo to daje łącznie minus 10, jak się ma heavy tribal wear i heavy tribal padding i tribal hood. Dokładnie. Jak ktoś ma mniej, to znaczy, że tego nie posiada. A tym mazanie? Aha, bo chyba nie mamy kolejnego ubrania. Dobrze. Kogo my tu mamy? Następni biedacy, żebracy.
Tak, chcieliby coś za darmo. Ja mam lepszy pomysł. Zamiast za darmo... O dobra, nie musimy tego niszczyć, bo tu chciałem lepsze mieszkanie wstawić zamiast tych takich badziewiastych. Ale przydadzą nam się... Nie jako medyczne, no chyba żartujecie. Jako chaty dla więźniów. A czekaj, tu Boldar spał? Serio? No to śpię se tutaj, Boldarze. Co to za problem? Dobra, zbierzmy wszystkich w bazie. Jest Wikowiczu. No, naszym numer 1 jest Kajus, bo on jest najlepszy z tej bandy. Jego chcemy. Kurwa się nie udało, co za dziadostwo. No to I guess nikogo nie dostaniemy, bo wszyscy randomowo umrą. Dobra. Nie dajcie Jezwikowiczowi się otoczyć. Już lepiej, żeby zdechli, niż żebyśmy my zdechli. Dobra, leży! Udało się! Nie umarł. Ale szczęście mamy. Akurat ten, którego chcieliśmy. I Mariana też leży. To Mariana była idealnie drugą osobą, którą potencjalnie bym brał, bo ma intelektuala i melee i dużego jest brawlerem. Więc tak. Capturuj ją. Kurde, też oberwaliśmy niestety. Kurde, takiej bandy bez mózgów. No ale z drugiej strony pokonaliśmy ich chyba czwórkę, nie, piątkę. Coś takiego. Unwavering, okej, no dobra. To nieszczęście mamy, że jej nigdy nie przekonamy, bo to przecież bardzo logiczne. Więc w takim razie zostaniesz zabita. Mamy egzekucję? Mamy public execution, dobrze. Tylko że ona musi najpierw wstać. A Kajusa będziemy konwertować. Wandam już też idzie go wyleczyć. Super. Jeszcze powinniśmy mieć drugiego medyka. Ciamajdę. Tak, ona też już się tym zajmuje. Permanentnych obrażeń miejmy nadzieję, że nie będzie, a nie jest już. A raczej unicestwiony nos. Nie jest złamany, bo się go nie naprawi. Po prostu już nie ma nosa. Jest jak ten, jak Voldemort. Ty, my w ogóle lepszą medycynę mamy. Przemysłową. Pff, nie wiem skąd. Kilmu jest okej. No, jeszcze jeden rajdzik. O kurde, tym razem to jest sporo postaci. Ale tylko jeden łucznik. Jedna siatka. Reszta broń melee. Czy oni atakują natychmiast? To znaczy, że można samemu podejść i postrzelać do nich. Niestety jeszcze Jezwikowicz i Boldar nie wyzdrowieli. Dobra, łucznik podchodzi. My mamy trzech łuczników, więc powinno być Essa. Jeszcze ma... A nie, dwóch łuczników, dobrze. Mają płonące łuki właśnie, trzeba ich zestrzelić jak najdalej od bazy. Żeby nam jej nie podpalili, bo to by było bardzo złe. No, dobrze. Idealnie, teraz zgasić płomienie i do reszty możemy sobie postrzelać z daleka.
Te Fireshot Longbowy, które są w ogóle zepsute i badziewne. Mają 31 zasięgu, kurde. Ale celność mają słabą. Ale w sumie... A, i szybko strzelają. Ale one istnieją po to, żeby strzelać, strzelać, strzelać i bardziej podpalić niż zabić przeciwnika. To by się mogło do ataku na czyjąś bazę przydać, o ile byłaby z drewna. Dobra, atakują. Możemy się cofać. Bo jest ich dużo, ale swoją gwardię łuczników już stracili. I teraz tylko bałwaniarze z bronią melee. A w razie czego mamy też Kilmu. Pod bazę się cofnijmy. Zawsze troszeczkę zadanego damage'a będzie. Albo i nie, bo nic nie trafią być może. Dobra, jest Wikowicz do przodu, Lodomir do przodu, Wandam do przodu. Wszyscy z was mają już prawie tarczę. Oczywiście atakuj Kilmu. Dobra, idealnie Jäger trafił między trzy postacie. Sisi na Kilmu, Wandamie od boku, tutaj, siekierą przez łeb. Lodomir oberwał, jest Wikowiczu. Boldarze. No dalej obrywają ci koloniści bardzo, jeżeli dostaną tak z 4 razy tylko. No tarcze jakieś super nie pomagają, niestety trzeba resztę zbroi zrobić, żeby zauważyć większy efekt. No, mamy jednego upadniętego przeciwnika, zobaczmy. Tu nie ma żadnych problemów ze zdrowiem permanentnych, ale jest też beznadziejna postać, dobra. Nie, absolutnie go nie chcemy. Co ty masz? Jakąś zbroję, ale zepsutą. Wszystko ze śmieci mają zrobione, kurde. Taka beznadziejna jakość. Nie dziwię się w sumie, bo nasza kolonia jest biedna po prostu. Te handaxy mają swoje zalety, więc weźmy je. Falchion. O kurde, Falchion jest dobry. Jadeit za darmo, fajnie. Łódka też, Zax też jest dobry. No i teraz to medycyna się zaczęła kończyć, tylko 7 już mamy. No dobra, weźmy tą stronę mapy i zbieramy nowe heal rooty. Być może swoje własne trzeba zasadzić nareszcie, to nie takie głupie. Ponieważ teraz ostro nam tego brakuje, też ziemniory się psują poza magazynem. Jezusie, ale tego śmietnika zaraz nie będziemy mieli w ogóle miejsca. W sumie mamy tutaj kolumnę, to oznacza, że moglibyśmy poszerzyć powiedzmy o 3 bloczki ten magazyn. Bez problemu. No, możemy już wykonać egzekucję na Marianie. Ona się nam nigdy nie przyda, a potencjalnie poprawi nam humor. Więc zróbmy to. W wideogramie byłoby lepiej, ale jak na razie nie będę go tworzył. Uuu, spektakularne, dobrze. Teraz humor będzie na pewno poprawiony. Kurde, dlaczego nikt się leczeniem nie zajmuje? Dlaczego to są takie downy? A, bo Lodomir nie chce, kurwa, Spać. Lodomir nie chce do łóżka pójść. Nie masz bedresta zaznaczonego, serio? Muszę ci dać medyczne łóżko, żebyś ty łaskawie chciał tutaj leżeć. Co za głupek. Się sam zabije zaraz dosłownie. Hihiha, dostaliśmy cold snapa i większość kornu zdechło. Ale nawet nie potrzebujemy w sumie tyle tych roślin. To jedno pole by nam wystarczyło. W ogóle można je schajdować na zimę, żeby bazy nie ubrzydzały. Natomiast tak, mamy więcej miejsca w magazynie. Research nareszcie został zbudowany i wygląda naprawdę ładnie, muszę przyznać. W przeciwieństwie do reszty bazy. Ale tak, niestety nie będzie tanning likoru, bo kornu zebraliśmy z całego pola 36. W ogóle można by było zebrać trochę zwykłych drzew tutaj ze środka bazy, żeby uzupełnić zapas drewna. Chociaż tak szczerze, czy uzupełnić? Zapewne znowu zasypiemy sobie magazyn jeszcze większą ilością śmieci, ale co tam. Jeszcze 30% i być może uda się je z Wikowicza przekonwertować. Albo i nie, zostanie mu dosłownie jakiś 1%. A, jeszcze zdążyła się dzika świnia sama stejmować, więc kazałem już ją trenować i mam taki świetny pomysł, żeby nazwać ją Weltmeister. Więc mamy już nie tylko Kilmu, ale także Dorotę Weltmeister. Kurde, przydałoby się trochę śmieci z bazy wyrzucić, bo ciągle nam wealth rośnie, a większość z niego jest w jakichś, kurde, useless kościach, które dosłownie nic nam nie dają. To jest 1000 srebra za samo to badziewie. Też bardzo dużo różnej broni i narzędzi, których nigdy nie użyjemy, bo jest jej za dużo, a kolonistów za mało. Ale także pewnie wykonamy rytuały, żeby paru kolonistów przyzwać. Chociaż nie wiem, czy na zimę to jest taki dobry pomysł. No ale żarcia mamy naprawdę dużo. 2000 ziemniorów, 2800 pemikanu i jeszcze podczas zimy możemy coś w sumie upolować. Ale dzięki wam za oglądanie i cześć!